No, robaczki moje kochane, Bitcoin nie żyje. Spadł z stu dziewięciu tysięcy dolarów na osiemdziesiąt sześć. Koniec, zwijamy się, było spoko, może do następnego. Ale tak na serio, to słuchajcie, mamy dzisiaj do omówienia kilka bardzo ważnych danych oraz metryk. Jak zresztą zawsze skupiamy się tylko na tym, co najważniejsze i po prostu dzięki temu uda się nam uzyskać taki świadomy wgląd w to, co dzieje się na rynku. A w takiej sytuacji jak teraz, no altcoiny oraz Bitcoin w ciągu ostatnich siedmiu dni spotkał się z, z dwucyfrowym spadkiem jedenaście procent, Ethereum czternaście procent, X R P siedemnaście procent. A to jest tylko kilka prostych przykładów pod ręką. Wiem, że alty pod tym względem głównie mają się o wiele gorzej, dlatego bez przedłużania lecimy z tematem. Ale zanim dowiesz się, na jakie konkretnie poziomy cenowe uważać i co z nimi rzeczywiście zrobić, no to musimy najpierw jednak raz jeszcze wrócić do wykresu globalnej płynności, globalnej podaży pieniądza M dwa. I tak ona stale rośnie po uklepaniu swojego dołka na początku stycznia. I tak jak już powtarzałem kilka razy na przestrzeni moich ostatnich materiałów, to ta metryka M dwa lubi lagować około dwa trzy miesiące w stosunku do Bitcoina, który za nią bardzo wyraźnie podąża, szczególnie w tym cyklu. Dlatego teraz naniosłem sobie konkretne daty od lokalnych dołków na tej metryce M dwa i wniosek jest tutaj dosyć prosty. Widzimy, że od ostatniego dołka na M dwa minęło około trzydzieści dziewięć dni. Poprzednim razem, gdy doszło do takiej sytuacji, od ostatniego dołka na M dwa minęło równo siedemdziesiąt dni, aby Bitcoin uklepał swój ostatni lokalny dołek przed jego paraboliczną fazą. A na resztę tych bazgrów jeszcze nie zwracajcie uwagi, bo to wszystko sobie omówimy później. E, wracając do M dwa, to poprzednim razem od ostatniego lokalnego dołka do dołka na Bitcoinie minęło sześćdziesiąt siedem dni. Wcześniej siedemdziesiąt trzy dni, jeszcze wcześniej sto dwa dni, czyli no nieco ponad trzy miesiące, a w trakcie uklepywania dołka na koniec bessy minęło siedemdziesiąt trzy dni. Czyli wniosek jest tutaj dosyć jednoznaczny. Te około siedemdziesiąt kilka dni może nam wyznaczyć raz jeszcze lokalny dołek i na chwilę obecną widać, że jesteśmy mniej więcej w połowie tego okresu, czyli jeśli sobie przedłużymy do siedemdziesięciu dni, to wyjdzie nam tutaj dwudziesty dziewiąty marzec, więc tak, warto się uzbroić w cierpliwość. Mówiłem o tym już nie raz na tym kanale, szczególnie na przestrzeni ostatnich tygodni. Co więcej, to w ostatniej analizie omawiałem kilka sygnałów, które właśnie, no, niestety weszły do życia i napędzały dalej te spadki. Zatem myślę, że to samo w sobie jest dobrym argumentem, aby zainwestować dosłownie jedną sekundę swojego czasu i kliknąć subskrybuj pod tym filmem. Nic nie kosztuje, a jak zobaczycie później, może się opłacić. Lub jeśli jesteście tutaj na tym kanale od dłuższego czasu, to już to wiecie i ja nie zamierzam tego zmieniać. A jeśli w ostatnim czasie rozważacie sprzedaż lub kupno, no to zastanówcie się, co na bazie danych historycznych jest bardziej opłacalne. Kupowanie, gdy na rynku panuje ekstremalny strach, czy jednak sprzedawanie, Czy jednak to, co tutaj widzisz teraz na ekranie, jeszcze tobie przybliżę, aby, aby było bardziej widoczne, czy ten wyznacznik sentymentu wskazuje bardziej na lokalny dołek, czy na lokalny szczyt? Oczywiście mówię tutaj o okolicach. Więc przypomnijcie mi proszę, sprzedajemy w strachu, czy sprzedajemy w ekstremalnej euforii? Dajcie mi proszę znać w komentarzach. A patrząc na to, co robią niektórzy gracze, czyli projekt Trumpa World Liberty Fi nadal skupia duże ilości E T H. A teraz widzisz na ekranie wykres, który bardzo rzadko pojawia się u mnie na kanale i jest to wykres wpływów oraz wypływów z spot bitcoinowych E T F-ów. No i tutaj warto jednak podkreślić, że ci, co kupują E T F-y, to nie są same instytucje, tam również wchodzi ulica na swój sposób. W końcu po prostu jest to ułatwione niż jakieś dziwne deksy czy scentralizowane giełdy, które od czasu do czasu są hakowane i to już no, prawie każda z nich. Po prostu dla niektórych jest to bardziej wygodne i tyle. Zatem ten strach również wylał się na E T F-y, co doprowadziło nawet do ponad jednego miliarda dolarów w wypływach, a wczoraj, dwudziestego szóstego lutego, było to około siedemset pięćdziesiąt milionów dolarów. Tak czy siak, ekstremalny strach w połączeniu z R S I, które jest bardzo mocno wyprzedane i to na wykresie jednodniowym, obiektywnie wskazują przynajmniej na okolice lokalnego dołka. Jeśli zerkniemy sobie, kiedy R S I ostatnio było tak mocno wyprzedane, było to mniej więcej w trzech czwartych tej byczej flagi, w której wówczas się poruszaliśmy, a co więcej, było to również związane z spotkaniem się z dolnym kanałem byczej flagi, czyli ten biały poziom wsparcia. I tak jak powtarzałem na przestrzeni ostatnich już miesięcy, to znajdujemy się obecnie ponownie w byczej fladze i teraz bardzo podobna sytuacja ma miejsce, czyli Bitcoin wrócił na dolny poziom wsparcia, przebijając przy tym zielone strefy popytowe, co również omówimy sobie później szczegółowo, a ta czerwona linia, którą tutaj widzisz, to jest zwykła, najprostsza średnia krocząca dwusetka, czyli bardzo prosty wskaźnik trendu długoterminowego, który w tej hossie również bardzo przyjemnie się sprawdza, z tego względu, że nie potrzebujemy żadnych raportów za kilka koła miesięcznie, jakichś mega fikuśnych narzędzi. Czasami po prostu naprawdę wystarczą najprostsze narzędzia, ale używane z głową. A w naszym przypadku mamy obecnie panujący strach, mamy bardzo mocno wyprzedane R S I, które w podobnych poprzednich sytuacjach również wiązały się z lokalnym dołkiem. Jesteśmy na wsparciu byczej flagi, a ta hossa właśnie rozgrywa się w byczych flagach. Oraz co jeszcze można wyróżnić w trakcie tej hossy, to fakt, że te zielone strefy popytowe, które tutaj wyznaczyłem, bywały przebijane nieraz, dlatego zerknijmy sobie raz jeszcze na, na tą poprzednią byczą flagę z zeszłego roku, no to mieliśmy bardzo podobną strefę, została ona przebita nawet trzy razy, za każdym razem odbijając się od wsparcia byczej flagi. Idąc wcześniej, bardzo podobna sytuacja, mamy te strefy, zostają one przebite, później dzieje się wola boska. Wcześniej, tutaj mieliśmy nawet dwie bycze flagi obok siebie, no to nawet tutaj zeszliśmy dwukrotnie poniżej tej zielonej strefy. A co było jeszcze wcześniej? To samo. I teraz gładko sobie wrócimy do tej czerwonej linii długoterminowego trendu, czyli S M A dwusetka.
Widzimy, że schodzenie poniżej jej lub dotykanie jej stanowiło świetne strefy zakupowe i ja wiem, że już nie chcecie tego słyszeć, ile można tych dipów skupować, co nie, nawet jakiś taki komentarz widziałem ostatnim razem. No to jednak cofając się do tego, co wcześniej mówiłem, sprzedawanie teraz, gdy jest strach na rynku, rynek jest wyprzedany, no to nie jest za bardzo optymalną decyzją. Natomiast jeśli realizowało się nawet częściowo zyski na przestrzeni ostatnich miesięcy, tak jak zresztą omawiałem na swoim kanale i dzieliłem się moimi konkretnymi poziomami cenowymi, na których ja sprzedaję dane altcoiny, a nawet bitcoina, którego kupowałem około dwa i pół roku temu, no to okazje takie jak teraz powinny być raczej przywitane pozytywnie, ale tak jak zawsze przez małą garstkę ludzi. A poprzednie takie najniższe poziomy, na przykład z zeszłego roku, to były one osiągane w obliczu zbrojnych konfliktów na świecie, a wcześniej jeszcze były za to odpowiedzialne upadki dużych banków i instytucji. Tak więc no bardzo ciekawa sytuacja. A to, co widzisz teraz na ekranie, to jest ciekawa metryka, która pokazuje, ile razy jest wpisywana fraza bullish w postach na Twitterze. Jest to post od Lunar Crash Analytics i widzimy, że przynajmniej w ciągu ostatnich siedmiu dni ta fraza bullish, czyli no bycze, takie prowzrostowe nastawienie do rynku jest na rekordowo niskim poziomie w ciągu ostatnich siedmiu dni, co ogólnie rzecz biorąc samo w sobie jest byczą wiadomością, tak jak tutaj nawet w komentarzach niektórzy piszą. Więc ta kapitulacja graczy jest również zauważalna nie tylko wśród uczestników rynku, ale również twórców, co jest bardzo ciekawym tutaj wglądem i, i myślę, że również na swój sposób obrazuje aktualny sentyment. Dlatego zanim przejdziemy dalej, to ja przypomnę tutaj o luce C M E, która nam się stworzyła w trakcie tego parabolicznego ruchu. I aktualnie ta luka, ona mieści się między siedemdziesiąt osiem tysięcy dolarów a osiemdziesiąt tysięcy siedemset. Jeśli chodzi o te luki, no to ich prawdopodobieństwo wypełnienia statystycznie jest większe niż mniejsze. I było to około sześćdziesiąt do siedemdziesięciu procent, więc jest to zdecydowanie czynnik, którego ja nie ignorowałem. Od razu po jej wystąpieniu nagrałem o niej cały materiał i poniekąd został wyśmiany, tym bardziej, że potem szliśmy do góry, to gdzieś tam z tyłu głowy ją nadal miałem. No i możliwe jest, że teraz zostanie ona wypełniona, przynajmniej częściowo. Jeśli nie wiesz do końca, o co chodzi z tą całą luką C M E, to ja napisałem cały post o tym na Twitterze, zresztą mówiłem o tym też wcześniej na kanale, ale tak czy siak, to chodzi o to tutaj, że ta giełda C M E, ona działa w charakterze podobnym do giełdy tradycyjnej, czyli działa od poniedziałku do piątku bez weekendów, a jak już wiesz, to giełdy kryptowalutowe są otwarte dwadzieścia cztery godziny, siedem dni w tygodniu. Dlatego przy różnych dużych ruchach, które szczególnie mają miejsce na przestrzeni weekendu lub, lub w późnych godzinach, to właśnie przez to pojawiają się tego typu luki na giełdzie C M E. Skrót jakby co jest od Chicago Mercantile Exchange, która jest największą giełdą futures. No i tak jak mówiłem, one są często wypełniane w sześćdziesięciu do osiemdziesięciu procent przypadków, no więc po prostu warto mieć to na uwadze. Ale również w ostatnim czasie pojawiła się druga tego typu luka C M E i znajduje się ona między dziewięćdziesiąt dwa tysiące siedemset trzydzieści dolarów a dziewięćdziesiąt trzy siedemset dziewięćdziesiąt pięć dolarów. Zatem musimy tutaj podkreślić jeszcze jedną kwestię, która polega na tym, że te luki C M E, one wcale nie są od razu wypełniane, jak zresztą widać po tej tutaj. Jednak cena lubi często jeszcze pójść w kierunku, w którym pierwotnie szła, czyli w naszym przypadku no jeszcze nawet trochę w dół lub przynajmniej się pokonsolidować, zanim rzeczywiście magnes w postaci tej luki zadziała. W związku z tym, jeśli rynek na to pozwoli, to ja będę dalej akumulować, dalej dokupywać na jeszcze niższych poziomach, ponieważ część toreb ja ponownie zapełniłem w obliczu aktualnych spadków. Jeśli chodzi o konkretne altcoiny, które ja dodałem do swojego portfolio, to ja listą podzieliłem się na w pełni darmowym Telegramie, który znajdziesz w opisie poniżej pod tym filmem. Ale to nie wszystko, ponieważ również zacząłem rozbudowywać longa o podobnym charakterze, co mój long z poprzedniej byczej flagi z zeszłego roku, którego właśnie realizowałem na ostatniej górce. Widzimy tutaj, że średnia cena wejścia wynosiła pięćdziesiąt osiem tysięcy dolarów, więc nie był to jakiś tam idealny dołek, no bo nie o to tutaj chodzi. Natomiast chodzi tutaj o skrupulatne poszerzanie i akumulowanie w strefach do tego optymalnych. A na bazie konkretnych danych to właśnie w takiej strefie teraz się znajdujemy i możliwe jest, że jeszcze trochę w niej pobędziemy. No bo jeśli zerkniemy sobie na wykres z perspektywy interwału jednotygodniowego, no to zobacz ile, tak wiadomo, z perspektywy czasu analiza wsteczna zawsze skuteczna, ile czasu było na rzeczywiste dokupywanie na tych podobnych poziomach, co nawet mój long i niższych, nie mówiąc już o poprzednich takich sytuacjach na wykresie. Przechodząc do tego telegrama o nazwie L C C, znajdziesz tutaj kilka sekcji, oprócz tych moich longów z dźwignią, to jest tutaj sekcja o nazwie kryptowaluty na hodl i właśnie na niej podzieliłem się listą altcoinów, które ja zacząłem dokupywać oraz te, które po raz pierwszy dodałem do portfolio na aktualnym spadku. Faktem jest, że jesteśmy nadal w hossie i teraz patrząc po wykresie na Glassnode, który pokazuje nam zachowanie ceny od globalnego dołka w danym cyklu, no to zobaczymy sobie, że aktualnie jesteśmy w tym samym miejscu, w którym byliśmy z ubiegłego cyklu, również po korekcie i miało to miejsce przed wzrostami. Nie mówię, że będzie tak raz jeszcze, ponieważ jest jak najbardziej tutaj przestrzeń oraz strefa do dalszej akumulacji. No to raz jeszcze, oddalając się na nieco wyższe tutaj interwały, no to okaże się, że nie jest tak źle, ale mimo to R S I jest wyprzedane na takich poziomach, na jakich dawno nie było, a gdy już było, to było to w idealnych strefach do zakupów oraz panuje strach, który nie był widziany aż od bessy. Ja nie chcę tutaj mówić w samych superlatywach, ponieważ no, to co widzisz, to są po prostu twarde dane, które jednak są dosyć jednoznaczne i staram się Tobie to przekazać w jak najbardziej jasny sposób, abyśmy po prostu wspólnie mogli z tego korzystać i po to właśnie jest ten kanał. A kolejna ciekawa metryka, która przykuła moją uwagę w ostatnim czasie, to jest liczba tokenów, które przeszły przez tak zwany bonding i były stworzone na Pump Funie. Widzimy, że aktualnie liczba tych nowych tokenów jest nieporównywalnie mała do szczytów, gdzie dziennie bondowało się nawet około tysiąc tokenów. No to teraz w ciągu ostatniej doby zbondowało się jedynie sto osiemdziesiąt trzy.
Tak więc jest to również ciekawy wyznacznik sentymentu, ponieważ przed tą kolejną falą nowych tokenów również uklepaliśmy dołek i wówczas było to około września dwa tysiące dwudziestego czwartego roku i miało to miejsce przed dużymi wzrostami. A patrząc na to wszystko, co się teraz dzieje z takiej szerszej perspektywy, no to myślę, że można tutaj przywołać post C Z, byłego C E O największej giełdy na świecie kryptowalutowej Binance, który został opublikowany siedemnastego grudnia dwa tysiące dwudziestego roku i napisał tutaj, wiadomo, humorystycznie, że czeka na nagłówki w stylu Bitcoin upada, czy tam krach na Bitcoinie ze stu jeden tysięcy na osiemdziesiąt pięć tysięcy dolarów i było to około pięć lat temu. Wiadomo, jakieś tam teorie spiskowe się pojawiły, ale chodzi mi o to tutaj, że no C Z napisał kolejny taki post, że czeka na kolejny nagłówek w stylu Bitcoin upada z jednego miliona dolarów na dziewięćset osiemdziesiąt pięć tysięcy dolarów. I kto wie, może taka sytuacja będzie miała miejsce i może ponownie R S I będzie wyprzedane, może będzie to w obliczu jakiegoś mocnego strachu, tak jak właśnie teraz. No i tak, jeśli już znajdujemy się w takiej szerszej perspektywie, no to zerknijmy sobie na kilka wiadomości z ostatnich kilku dni. Więc dowiedzieliśmy się, że S E C zamknęło dochodzenie w sprawie Uniswapa, a dla tych, co nie wiedzą, to jest jedna z największych giełd zdecentralizowanych i tak jak jest tutaj napisane, to jest duża wygrana dla DeFi. No i ogólnie rzecz biorąc, to już wiemy, że gdy Trump został zaprzysiężony, no to jednak te regulacje i prawa będą bardziej przyjazne dla świata kryptowalut. No i rzeczywiście widzimy tutaj, że coś takiego właśnie wchodzi w życie. Tym bardziej, że dzieje się to na większą skalę, ponieważ podobna sytuacja miała miejsce z giełdą Coinbase, która była pozywana nieraz przez S E C, były wdrażane różne dochodzenia, ale podobnie jak z Uniswapem, no to największa giełda kryptowalut w Stanach Zjednoczonych już nie będzie penetrowana przez różne dochodzenia. A to otwiera drogę nie tylko dla już istniejących projektów i firm w branży kryptowalut, ale również dla firm, które zastanawiały się nad tym, ale przez te regulacje po prostu czekały z tym. I na przykład to duży gigant market makingowy Citadel Securities szykuje się na wejście w kryptowaluty właśnie po tym Trump zaczyna rozluźnianie regulacji w tym temacie. No dobra, ale kim w ogóle jest Citadel Securities? Więc jest to w dużym uproszczeniu dostawca płynności, czyli oni zajmują się market makingiem, zatem animowaniem tego rynku. Na rynkach tradycyjnych oni są już nie od wczoraj i aktualnie pod swoim zarządzaniem posiadają około sześćdziesiąt pięć miliardów dolarów. A w temacie regulacji to nie możemy pominąć strategicznej rezerwy bitcoinowej w Stanach Zjednoczonych, która poniekąd idzie do przodu rzeczywiście. Przed chwilą, dosłownie trzy minuty temu, wyszedł news, w którym dowiedzieliśmy się, że strategiczna rezerwa bitcoinowa z Teksasu została zaakceptowana przez teksańską radę, ale spokojnie, to nie jest jeszcze koniec, ponieważ dopiero teraz będzie musiało zostać zaakceptowane przez Senat. A przypomnę, że Teksas to jest tylko jeden z aktualnie trzydziestu czterech stanów, który wdrożył jakiekolwiek działania odnośnie tej rezerwy strategicznej. Natomiast w dwudziestu czterech stanach już zostało wprowadzone konkretne rozporządzenie dotyczące tej rezerwy. Ta mapka bardzo ładnie to obrazuje. Tutaj poniżej mamy jeszcze bardziej tak rozpisane, na jakim etapie są dane rezerwy do zaakceptowania. Nie są one aktualnie zaktualizowane na bieżąco, więc tutaj można się spodziewać zmiany. Natomiast widać tutaj, że Arizona oraz Teksas i oczywiście, jak widzimy po tym jeszcze pasku tutaj, to Utah również przoduje. Jednak temat tej strategicznej rezerwy bitcoinowej nie jest tak jasny, jak może się wydawać oraz tak łatwo wprowadzony jak chociażby E T F-y na bitcoina. Rzeczywiste wprowadzenie jej w życie, jeśli rzeczywiście zostanie zaakceptowane, może potrwać miesiącami nawet. Zatem ta teza, że cykl ten może być przyspieszony przez to, że A T H zostało osiągnięte w rekordowo szybkim czasie, nawet przed halvingiem, no to właśnie przez to pojawiały się te spekulacje, że cykl może się skończyć szybciej. Natomiast jeśli rzeczywiście ta rezerwa miałaby wejść w życie, to myślę, że mogłoby to się w ciekawy sposób zazębić z tradycyjną cyklicznością Bitcoina, która wskazuje na to, że na przestrzeni listopada i października może dojść do globalnego szczytu na tym rynku. Idąc dalej, jeśli wejdziemy sobie na stronę D T C C, gdzie znajdziemy różne aplikacje o nowe E T F-y, nowe produkty finansowe i tak dalej, to możemy tutaj wpisać sobie na przykład Solana i okaże się, że właśnie w tej poczekalni do dalszego rozważenia przez S E C E T F-ów są dwa E T F-y na Solanę. Zatem sprawy pod tym względem zdecydowanie idą do przodu, ale w dużej mierze one nie są jeszcze wyceniane. Dla przykładu, sytuacja, w którym dany altcoin jest wyceniany pod kątem wejścia potencjalnych nowych E T F-ów, to jest na przykład Litecoin, który świetnie się trzyma w obliczu aktualnej sytuacji. Widzimy, że w ciągu siedmiu dni nawet jest na plusie, co prawda jeden procent, ale w ostatnią dobę urósł o około siedem procent na sto trzydzieści dolarów. A tak się składa, że to właśnie L T C był jednym z altcoinów, który kupowaliśmy na dołku. Więc tak jak już mówiłem, może się opłacić dołączenie tutaj, nic to nie kosztuje, jest to w pełni darmowa grupa, tak więc dosłownie niczym nie ryzykujecie dołączając tutaj. No i tak, z racji tego, że sprawy idą do przodu, jeśli chodzi o nowe E T F-y, to również poluję na rozgrywanie Solany w podobnym charakterze co Bitcoin. Widzimy, że mamy tutaj bardzo podobną pozycję, również dźwignia trzy iks i tą pozycję trzymałem kilka miesięcy. Dużą część realizowałem, gdy Trump wypuścił swojego memecoina na Solanie, wówczas poleciała prawie na trzysta dolarów. To ja na Twitterze oraz wiadomo na tym Telegramie, o którym mówiłem wcześniej, informowałem o zamykaniu zdecydowanej większości tej pozycji na konkretnych poziomach, dzięki czemu udało się zamknąć większości tej pozycji po prostu w dobrym do tego momencie. Wówczas uśredniona cena wejścia wynosiła sto siedemnaście dolarów, więc tak naprawdę nie jest aż tak daleko od aktualnej ceny, ale tak czy siak to ja jeszcze nie rozgrywam kolejnego trade'a na Solanie. Jeśli cokolwiek się zmieni w tym temacie, to ja z pewnością od razu wrzucę wszelkie najważniejsze informacje na tego Telegrama oraz później może coś nagram tutaj na kanale. To by było na tyle z dzisiejszej analizy, natomiast kolejny materiał, który wrzucę tutaj na kanał, będzie poświęcony tylko i wyłącznie Ethereum. Czy rzeczywiście warto wchodzić, czy nie, czy trzymać się z daleka, zobaczycie. A taka moja mała dygresja, no to jednak jeśli jesteś rzeczywiście na tym rynku, szczególnie po przeżyciu ostatnich kilku dni i rzeczywiście oglądasz ten materiał, chcesz się doinformować, rozwijać oraz po prostu dalej wyciągać wnioski, no to super, to stawia Ciebie w zdecydowanej mniejszości na rynku.
A liczby mówią same za siebie, że w obliczu takiej sytuacji jak teraz, no to na przykład takie viewsy na kanale wręcz spadły o około połowę, jeśli porównamy sobie z jednymi z najlepszych filmów tutaj jakiś jeszcze miesiąc temu czy dwa. Tak więc statystycznie rzecz biorąc, no to interesujecie się tematem w najbardziej optymalnym do tego momencie, a niestety no większość ludzi tam dochodzi, gdy są duże wzrosty, a najlepsze momenty na obcowanie na tym rynku, no to są właśnie takie jak teraz niestety. Wiem, że to jest mało intuicyjne, jednak emocje to jest ludzka rzecz i nie da się temu zaprzeczyć, ale po prostu no, trzeba się uczyć nad nimi kontrolować lub przynajmniej być tutaj na tyle długo, aby się po prostu zahartować. A myślę, że ta hossa dostarczyła dużo okazji do zahartowania się. Właśnie tego Wam życzę, aby konstruktywnie i produktywnie podejść do takiej sytuacji, jak właśnie teraz rynek nam stworzył. I z tą myślą Was zostawię, tak więc do zobaczenia w kolejnym materiale już niedługo na tym kanale i cześć!